Cześć! Dzisiaj znowu będziemy malować, ale tym razem nie na białej kartce, którą widzicie, tylko na, uwaga, kamieniach. Jak widzicie, można z nich wyczarować bardzo różne rzeczy. Ja pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić biedronkę. Można do tego użyć farb plakatowych, akrylowych. Akwarelowych nie polecam, bo są zbyt wodniste. Im gęstsza farba, tym lepiej. Oczywiście będą do tego potrzebne farby. Ja akurat mam plakatowe i pędzelek z wodą. Dobrze było, żeby wcześniej sobie ten kamień pomalować na jednolity kolor, jeśli chcemy na przykład namalować takiego liścia i pozostawić do wyschnięcia tak około pół godziny. Ja sobie wcześniej przygotowałam taką czerwoną wielką kropkę, żeby mi się lepiej rysowało. Pokażę Wam, jak zrobić biedronkę. Zaczynamy od takiej wielkiej czerwonej kropki i robimy sobie obramówkę. Pędzelki też możecie sobie dobierać w zależności od tego, co chcecie namalować. Można było na przykład wcześniej pomalować na zielono, jakbyśmy chcieli udawać, że biedronka siedzi na liściu. Można robić napisy, domki, sowy, żaby, no naprawdę wszystko, cokolwiek przyjdzie Wam do głowy. Robimy kropki. Ja mam taki cieniutki pędzelek, bo cieniutkim się lepiej maluje. Ale wiadomo, jak robimy tą bazę i pokrywamy całą farbą kamień, to wiadomo, że grubszy pędzelek. Głowę rysujemy. I nogi. Nie wiem, ile biedronka ma nóg. 4. I jakieś czułki. Żeby była bardziej trójwymiarowa, możemy użyć białej farby. I na przykład tutaj sobie dodać jakieś takie cienie.
Możemy narysować jeszcze liście. No mówię, w zależności. Tak, udać na przykład siedzi na liściu, tutaj kawałeczek. Możemy tutaj to naprawdę możemy się bawić jak tylko chcemy. Wszystko możemy narysować, bo kamień akurat jest taki wdzięczny, jeśli chodzi o rysowanie. By tutaj lepiej było, jakby to wyschło i wtedy byśmy sobie zrobili tutaj na liściu te takie kreseczki. Także tak wygląda moja biedronka. Możecie poszaleć, zrobić domek, liścia czy kaktusa. Podzielcie się ze mną w komentarzach swoimi pracami. Na razie!